Let's make sure the lights are up, please.
Zapalmy światła. Dobra.
Right?
Światła w Kirksville zapalają załogi.
The airports without a lot of traffic that goes in and out of them, one of the ways that they reduce the cost of running the airport is they don't have the lights on all the time.
Na lotniskach, gdzie ruch jest nieduży, światła nie palą się cały czas, żeby nie generować kosztów. Piloci włączają je serią kliknięć mikrofonem na określonej częstotliwości.
The pilots have the ability to control those lights with a series of microphone clicks on a specific radio frequency.
If those lights are not on, uh, particularly uh, when you fly with a low visibility and at night, you won't see the runway.
Jeśli światła się nie palą, to przy złej pogodzie nocą po prostu nie widać pasa. Nie można więc lądować.
So if you don't see the runway, you can't land.
Seven times.
Kliknąłem siedem razy.
I clicked it.
Są za daleko, by zobaczyć światła, ale kapitan chce mieć pewność.
What we can do is we can call Kirksville Ops and ask them to confirm they're up.
Wywołajmy Kirksville i niech potwierdzą. Załoga łączy się z obsługą naziemną.
Kirksville Ops, Corpex fifty-nine sixty-six.
Kirksville Ops, Corpex pięć dziewięć sześć sześć. Nadawaj.
Yeah, could you tell me if the approach lights are up?
Czy światła podejścia się palą?
I would do that when I didn't see the airport.
Zrobiłbym to samo, gdybym nie widział lotniska.
I say, hey, uh, uh, did you see the lights coming on for the approach?
To dobra metoda.
Uh, it's a good technique.
Palą się.
Cool, thanks.
Fajnie, dzięki.
There was one uh, doctor up in the front who didn't put her seatbelt on.
Jedna pani z przodu nie miała zapiętego pasa. Chciałam jej powiedzieć, żeby go zapięła,
And I uh, wanted to call out to her and say,
ale nie powiedziałam.
put your seatbelt on, but I, it, <laughs> I didn't. <laughs> I wasn't afraid, but I just, I'm a rule keeper and thought she should <laughs> have her seatbelt on.
Nie to, że się bałam, po prostu lubię przestrzegać zasad. Pięć kilometrów od lotniska piloci zaczynają wypatrywać pasa.
four hundred,
czterysta.
It's very critical to maintain that altitude because if you don't see the runway, uh, go miss.
Koniecznie trzeba utrzymać wysokość, bo jeśli nie zobaczy się pasa, to trzeba odejść na drugi krąg, nie można lądować.
Because you cannot land without seeing the runway.
Samolot wychodzi z chmur.
three fifty, here we are.
trzysta pięćdziesiąt jesteśmy. Cztery kilometry od pasa piloci wciąż wypatrują świateł podejścia.
You're flying three hundred thirty-six feet above the ground.
Leci się ze sto metrów nad ziemią. Margines błędu jest mały.
So there's not a lot of room for error.
What do you think?
Co myślisz?
Yeah, I could see the ground there.
Widzę ziemię.
I, I don't see any.
Nie widzę niczego.
Oh yeah, there it is.
Tam widzę światła.
Approach lights in sight.
Lądowanie już za chwilę, a tymczasem...
Flaps thirty-five.
Klapy trzydzieści pięć? Dzieje się coś złego.
No!
Nie.
Trees!
Drzewa.
What's going on?
Co się dzieje?
I just remember thinking, I can't believe this is happening.
Nie mogłam w to uwierzyć.
No, stop!
Chryste! Szlag!
Lot pięć dziewięć sześć sześć rozbił się w lesie, dwa kilometry na południe od lotniska w Kirksville.
When I woke up, it was dark and it was quiet.
Gdy się ocknęłam, było ciemno i cicho.
And the only sound that I could hear then was just the sound of fire.
Słyszałam tylko syk ognia.
We were suspended up in trees.
Wisieliśmy na drzewach. Wendy Bonham i doktor Krog próbują wydostać się na zewnątrz.
I just felt like I needed to move.
Czułam, że muszę uciekać. Bałam się eksplozji, a z tyłu szalał pożar.
I have always had a fear of blowing up, and there was a fire in the back of the plane, and I just thought, I need to get out of this plane before it blows up.
Musiałam wydostać się z wraku, zanim wybuchnie.
I don't remember walking from my seat to the side of the plane.
Nie pamiętam, jak doszłam do dziury w kadłubie.
It was a ways down, and there was fire down there.
Było wysoko i paliło się na dole. Innej drogi ucieczki nie ma.
I don't remember falling from the plane down to the ground.
Nie pamiętam upadku na ziemię, tylko chwilę sprzed i po.
I remember before and after. And I stood up and I could see Doctor Krogh pretty close to the plane, and he was laying down.
Wstałam i zobaczyłam doktora Kroga kładącego się na ziemi. Pozostałych jedenastu pasażerów i piloci zginęli.
They were all really incredible people that did incredible things for their communities.
To byli wspaniali ludzie, którzy wspaniale służyli tamtej społeczności.
And that's, that's hard for me.
Dlatego to takie trudne.